A co pan jego szarpie? Proszę mi powiedzieć, za co zabieracie mi męża? Mój mąż jest chory na serce, żeby pan to wiedział. Proszę go zostawić!
Tam jest dziecko!
Ja mam niedowład całej ręki, mam kolano szczaskane, bo mnie przewrócili. Tu jest po kajdankach całe rany.
Proszę go zostawić w tej chwili! Proszę zostawić męża, bo nie ma pan podstawy, żeby go zabrać!
Nie widziałem nawet, co się działo wokół mnie dookoła, bo zostałem od razu zrzucony na ziemię, wyciągnięty przez 4 czy 6, nie pamiętam, nie wiem, ilu ich było nagle. Wyrwali mnie po prostu z auta na siłę i rzucili na ziemię.
O ludzie, co wy robicie? Mąż jest po czwartej ablacji serca i po dwóch zawałach.
Bałam się, że zrobię mu krzywdę. Nasłuchiwałam, czy coś mówi, czy go, nie wiem, czy gdzieś go nie przyduszą, czy oddycha. Jeszcze jak naciągali tą kurtkę, przytrzymywali go w trójkę jednego człowieka.
Dobra, bierzemy pana. Wstajemy.
Proszę, tak wygląda mój mąż. Tak wygląda mój mąż.
Te dramatyczne sceny rozegrały się w centrum Opola. Do interwencji przyjechało aż 5 radiowozów policyjnych i Straż Miejska. Nie było to jednak aresztowanie groźnego przestępcy. Zatrzymanym okazał się mężczyzna, który nie miał na nosie i ustach założonej maseczki.
Czy pan się czuje jak przestępca?
Nie, absolutnie nie. Nie czuję się żadnym przestępcą. Poczułem się, jestem poszkodowanym w tej sprawie. Poszedłem po pracy normalnie wypić sobie ze dwa piwka, z kolegami porozmawiać, bo zawsze tak sobie spotykamy się przynajmniej raz w tygodniu. Tu jest ten bar, a tu jest piekarnia obok.
Żona gdzie stała?
Żona stała tutaj w samochodzie, tutaj. I ja idąc przez chodnik, bo ten chodnik tak tutaj skręca.
Tak.
Ja tu byłem gdzieś w tym momencie, a oni prawdopodobnie stali tutaj na boku ulicy przy wjeździe, na osiedle, na parking. Byłem na telefonie z żoną cały czas, bo mówię, no to dobra, to poczekaj chwileczkę, zaraz będę, ja już lecę do ciebie, no.
Miał pan wtedy maseczkę przy sobie?
Tu miałem, tak, miałem dosłownie ją tak ją miałem założoną, no bo ją ściągnąłem w momencie, kiedy rozmawiałem przez telefon, tak, rozmawiałem przez telefon, biegnąc do niej, nie? Idąc znaczy szybkim krokiem, bo to jest 5 metrów dosłownie. No oni w tym momencie zajechali autem z impetem, zasłaniając auto, żebyśmy my nie odjechali gdzieś. I oni w tym momencie dopiero do mnie podeszli.
A jakie było pierwsze ich słowo?
Co to miało być? Ja mówię, słucham? Mówię, a co tam pan nam pokazywał? Ja mówię, a ja wam coś pokazywałem? Mówię, nie.
No pokazano pan język, nie wiem, wyciągnąłem język, ale to było skierowane do żony, która czekając w aucie, mówi pośpiesz się, ja mówię, to ja już lecę, lecę jak piesek. No i wyciągnąłem język, mówię, już ja do ciebie idę.
Zdaniem pana Mariusza przyczyną zatrzymania był gest, który policjant odebrał jako obraźliwy. Oficjalna wersja policji jest jednak nieco inna.
Funkcjonariusze umundurowani zauważyli mężczyznę, który w sposób ostentacyjny poruszał się w przestrzeni publicznej bez osłoniętych ust i nosa. Dlatego podjęli wobec niego interwencję i wezwali go do okazania dokumentu bądź podania swoich danych tożsamości.
Ja mówię, to o co w końcu jestem oskarżony? Czy miałem maseczkę, czy po prostu, że im pokazałem język? Bo nie wiem, na jakiej podstawie podeszli panowie i chcą mnie teraz wylegitymować, nie? No to stwierdzili, że ten język to nie, ale że ja nie mam maseczki.
Zostawcie faceta!